Tutaj wieje mocną nudą. Niestety. Jest jakaś apatia. Ktoś tutaj bardzo obojętnie podchodzi do tej relacji. Jedna strona jest bardzo niezadowolona. Nic tutaj specjalnego się nie dzieje. Ale jest jedna bardzo ważna kwestia. Tutaj trzeba ruszyć do przodu. Ktoś tutaj musi wziąć sprawy w swoje ręce i odzyskać kontrolę nad swoim życiem, bo ta sytuacja, w której teraz jesteś, to tak naprawdę ani w prawo, ani w lewo, bo nie wiadomo co dalej, nic specjalnego się nie dzieje, nikt nie podejmuje żadnych konkretnych kroków, a tutaj trzeba działać. Najwyższy czas ruszać do przodu. Czy w tej relacji, czy osobno, bo ta stagnacja do niczego nie doprowadzi. Ty możesz mieć szansę od losu dostać, ktoś może się pojawić na twoim horyzoncie, tylko musisz chcieć to zobaczyć. Ktoś może cię też zaprosić. Wyjazd poza miasto. Twoim zadaniem na teraz jest skupić się na sobie, zatroszczyć się o siebie, pracować nad swoją intuicją, bo jesteś osobą bardzo empatyczną i ciągniesz też emocje innych ludzi do siebie, a ty masz się skupić na sobie, na rozwoju właśnie duchowym, emocjonalnym, na tym, żeby dobrze się czuć we własnej skórze, żeby sytuacje z zewnątrz też nie wpływały na ciebie, dlatego że ty musisz być w pełni swojej mocy, żeby cokolwiek ruszyło do przodu. No i wybór należy do ciebie, dlatego że będzie tutaj do podjęcia jakaś decyzja. Będzie moment, kiedy trzeba będzie balansować między dwoma opcjami, dwoma osobami. Trzeba będzie tutaj być elastycznym, ale musisz sobie wyznaczyć przede wszystkim twoje priorytety. Dobrze tym wszystkim zarządzać, czego chcesz, bo sytuacja może się zmieniać. Raz może być dobrze, raz może być źle i ty tak naprawdę nie będziesz wiedzieć, na czym stoisz. Zobacz, no czeka cię spełnienie. Ty masz iść w kierunku, który przede wszystkim da ci spełnienie takie fizyczne, stabilność, bezpieczeństwo, oparcie. Nie możesz bazować tylko i wyłącznie na